Yes.
Cześć, jestem Gandhi. Ostatnio parę osób do mnie pisało w sprawie FPV, jak zacząć FPV, jaki był mój pierwszy dron, jakiego drona polecam. Dlatego postanowiłem nagrać krótką serię poradników, kilka odcinków o tym, jak wyglądała moja droga FPV, czyli jak od takich ujęć doszedłem do takich ujęć i zajęło mi to mniej niż pół roku. Pierwszy krok, i o tym będzie ten dzisiejszy krótki odcinek, to symulatory. Jest to bardzo duża część naszego całego latania, przynajmniej w moim przypadku było to bardzo ważne, bardzo istotne. Żeby latać na symulatorze, wcale nie potrzebujemy kontrolera od DJI czy takiego od TBS Tango. Wystarczy nam już zwykły kontroler od PlayStation 4 i na tym kontrolerze będę też dzisiaj latał, żeby pokazać Wam, że nie potrzeba wcale mieć dużego wkładu, żeby zrobić pierwszy krok, a jest on ważny, ponieważ pokażę Wam, czy dacie radę latać w tym, latać FPV, czy nie. Latanie w FPV nie ma nic wspólnego z lataniem zwykłym Maviciem jak ten. W FPV wyróżniamy trzy tryby lotu. Jest to Angle, Horizon i Manual, czyli Acro. Acro tak zwany manual. W Angle Mode kąt wychylenia drona jest ograniczony i dron stara się być od razu w pozycji horyzontalnej. Horizon Mode pozwala nam już na zrobienie flipa dronem, ale po puszczeniu drążka on będzie zawsze starał się wrócić do tej pozycji horyzontalnej. Także trzeba tam go kompensować, ten drążek. Oraz Acro Mode, czyli manualny tryb, w którym latają wszyscy raczej piloci. Jest to ten tryb, który daje nam całkowitą swobodę i kontrolę, swobodę lotu i kontrolę nad dronem. Zanim przejdziemy do symulatora, chciałbym Wam powiedzieć, że jeszcze pod koniec odcinka mam przygotowany mały giveaway dla Was. Rozdamy dwa klucze na Steam, do DRL-a. Także zostańcie ze mną i zaczynamy od pierwszego symulatora. Symulatory dzisiaj, jakie będziemy porównywać, to jest LifToff, DRL, Uncrashed i AI SIM. Wymieniłem je chronologicznie, tak jak ja zaczynałem i w tej kolejności będziemy je dzisiaj przeglądać. Także odpalamy pierwszy symulator. LifToff. Mój pierwszy symulator, w którym zaczynałem. Jest on o tyle fajny, że ma jakiś tutaj tutorial. Ten tutorial w miarę jest w stanie Was poprowadzić. Jest on po angielsku, ale nie powinno Was to zrażać.
Ma tą opcję Free Flight, jak każdy w sumie symulator. Tools, tu, bo to jest, ma opcję multiplayer, to jest też fajnym plusem. Ja co prawda w Liftoffie jeszcze nigdy nie korzystałem z tego. No i Tools, ten workbench, czyli miejsce, gdzie budujemy swoje drony, jest bardzo takie fajne, intuicyjne i takie środowiskowe i to działa sprawnie. Tutaj można sobie poprzeglądać już drony, które mamy w grze. Są też drony, które robią społeczność. Jest tutaj bardzo dużo dronów już zrobionych przez innych ludzi. A oraz jest mój Nazgul, mój pierwszy Nazgul, przynajmniej próbowałem, starałem się tutaj zrobić mojego pierwszego Nazgula. Odpalmy go sobie. Tak wygląda właśnie cały ten edytor. Można wymieniać poszczególne elementy, tych elementów tutaj jest mnóstwo. Ta gra w ogóle jest wspierana przez ROTOR RIOT. Jeżeli nie znacie, to polecam sobie wpisać na YouTube i obejrzeć ten kanał. Na pewno was zainteresuje, jeżeli interesujecie się tematyką FPV, na pewno zainteresuje was też ten kanał. Dobra, weźmy tego Nazgula na przejażdżkę. Dzisiaj był 5 stycznia był jakiś update w Liftoffie. Być może coś się zmieniło, coś, o czym jeszcze nie wiem. Mieli wprowadzić ruchome obiekty. Sprawdźmy to. Bierzemy sobie single player, free flight. Mapy w Liftoffie są, no właśnie, no są fajne, ale nie są jakieś mega duże. Nie idzie się tutaj na nich jakoś mocno sobie daleko polatać. Hanower jest to jedna z największych map, jaką tutaj znam na Liftoffie. Sprawdźmy tylko, czy jest też ogródek Joshua Bardwella. Joshua Bardwell też kanał na YouTube, który polecam obejrzeć sobie, jeżeli interesujecie się tematyką FPV. Jest Short Circuit. To jest prawdopodobnie nowa mapa z Liftoffa. Sprawdźmy sobie ją, jak to wszystko wygląda. Jak wygląda Liftoff na dzień dzisiejszy. Zobaczmy, co tu się dzieje na tej mapie. Grafika w Liftoffie jest spoko. W Uncrashed na pewno jest lepsza. Miało być to jakieś ruchome obiekty i chyba jeszcze nie ma. Nie, no nie widzę nic. Coś opustoszała ta trasa.
Zobaczmy, czy da radę. A, dało radę. Oj. No tego właśnie jest symulator. Ale nie widzę żadnych tutaj ruchomych obiektów. Realistyka, jeśli chodzi o realistykę lotu. <laughs> No w Liftoffie jest to spoko. No jest to symulator, na którym ja wiele godzin spędziłem, bodajże tutaj mam chyba z 90 godzin wylatanych na Liftoffie. No spoko symulator. Na pewno dużo się na nim nauczyłem. Polecam. Szkoda, że nie ma tych ruchomych autek, tylko te wiatraki się kręcą. Ale mapka jest duża, duża. Wcześniej na tak dużej mapce jeszcze nie latałem na Liftoffie chyba. No dobra, to tyle. Nic tu się na tej mapie nie dzieje. Przechodzimy do następnego symulatora. Drugi symulator to DRL, mój ulubiony symulator. Mam na nim wylatane najwięcej godzin i to właśnie ten symulator chcę wam, dwa klucze do tego symulatora chcę wam rozdać. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał i dacie komentarz, w komentarzu wpiszecie zrobione, albo ja też chcę latać FPV, ja spośród tych dwóch, spośród tych ludzi wylosuję dwie osoby, którym dam klucz na Steam i będziemy sobie mogli razem polatać. Dlaczego lubię DRL? Spędziłem na nim bardzo wiele godzin, być może dlatego, być może są lepsze symulatory, może nie. DRL jest tani, nie jest drogim symulatorem. Multiplayer jest fajny, bardzo intuicyjny. Najlepszą jego zaletą jest tryb samouczek. Naprawdę prowadzi was krok po kroku od podstawowych, od przeszkód, po kontrolę, po pierwsze przeszkody, po pierwszy wyścig, po takie płynne przejście z tego trybu angle na tryb acro. Pod tym względem tutaj ma bardzo dużą przewagę DRL. Ja go bardzo uwielbiam. Budowanie dronów tutaj też jest dosyć intuicyjne i podobne do tego w Liftoffie. Pokażę wam, jak on wygląda. Przejdźmy sobie tutaj. Mapy są też w nim bardzo duże. Pokażę wam moją ulubioną mapę, na której mam wylatane najwięcej godzin. To jest Gates of New York. Drona weźmiemy sobie jakąś pięciocalówkę. Weźmiemy sobie Nazgula. Nie wiem, czy to lata jak Nazgul. Jeśli chodzi o realistykę lotów DRL, no jest powiedzmy ciut mniejsza, trzeba przyznać, niż może w Liftoffie, ale może są porównywalne do siebie. Pochylę sobie kamerę jeszcze 35.
DRL nie ma dużych wymagań sprzętowych, grafika w nim jest fajna. Wyścigi są też bardzo różnorodne, no i mapy są przeogromne. Nie wiem, czy będziemy mieli tyle czasu, żeby pokazać wam tę całą mapę, postaram się wam z góry ją pokazać, ale mamy tam przed całą kominy do dive'a, mamy dźwigi, tam dalej mamy budynki, są też tereny zalesione. Mamy piękny most. Ta mapa jest duża, ogromna, naprawdę można na niej spędzić wiele godzin. Chcę wam już tylko pokazać, że oprócz tego mostu, na tym moście uczyłem się latać w przód. Co ciekawe, tutaj są właśnie takie tunele, w które można wlatywać, tam przed nami. I też można ładnie sobie ćwiczyć. Polecam. Polecam DRL-a. Jest to jeden z moich ulubionych symulatorów. Wiele godzin na nim spędziłem i na pewno jeszcze wiele posiedzę. Wiele dużych, różnorodnych map, naprawdę można się tu fajnie pobawić. Dobra, przechodzimy do trzeciego symulatora, nie tracąc czasu. To będzie Uncrashed. Jest to jeden z najładniejszych symulatorów, grafika w nim jest bardzo piękna, mapy są w nim bardzo duże. Jedynym minusem tego jest to, że nie ma opcji multiplayer oraz w sumie drugi jest taki minus, że ustawienia drona wyglądają tak, nie są tak bardzo ładnie zrobione jak w Liftoffie czy w DRL. Jest to trochę inne, ale za to są tutaj ruchome obiekty i chciałbym wam pokazać właśnie, za co uwielbiam ten symulator tak bardzo. Otóż tutaj można napotkać o takie autka. Można poćwiczyć sobie już na nich śledzenie obiektów i specyficzne ujęcia. Ja osobiście ćwiczyłem na tym symulatorze przed wyjazdem do Irlandii, gdzie wiedziałem, że będę zlatywał ze skał. Też jest również tutaj taka mapa. Oraz ćwiczyłem na tym symulatorze przed nagraniami do Dakaru. Prawda, fajny symulator, można się tutaj fajnie pobawić z tymi autkami. Wiele godzin też na nim spędziłem. Oj.
Dobra. Fajna zabawa. Fajnie się tutaj można pobawić z tymi autkami. Jeszcze ewentualnie pokażę wam tą mapę, o której mówiłem. Na tej mapie trenowałem przed wylotem do Irlandii. Wiedziałem, że prawdopodobnie będę miał takie góry, będzie można sobie próbować polatać wzdłuż tych gór. Dobra, przechodzimy do następnego symulatora. Czwarty i ostatni symulator to jest AI Drone Simu. Polecił mi go niedawno kolega. Tutaj też nie mamy opcji multiplayer. Select model, wybieranie modelu, tworzenie swojego drona też wygląda mniej więcej w ten sposób. Ja na razie tutaj się w to nie bawiłem. Wybierzmy sobie tego S-Child Cinematic Return. Tutaj jest o tyle właśnie, jest ten bonus ma ten symulator, że są w nim ruchome obiekty. Wlećmy sobie, wiem, że na pewno tutaj był. O. Tutaj właśnie powinny być gdzieś pociągi. O, jest, widzę. Od razu czuć, że ten dron, którego wzięliśmy, to jest jakiś Cinewhoop. To nie jest zbyt szybki dron do freestylu, ale pobawimy się w pogoń za pociągiem. Także fajnie można się tutaj pobawić też na tym symulatorze. Jak na każdym w sumie. Dobra, to tyle chyba jeśli chodzi o symulatory. Przejdziemy do małego, krótkiego podsumowania. Jeszcze podsumowanie. Chciałbym wam przypomnieć, że mam do rozdania te dwa kody na Steam, na DRL. Wystarczy, że w komentarzu wpiszecie zrobione i zasubskrybujecie mój kanał, w komentarzu wpiszecie zrobione. Ja w ciągu 2 tygodni, jak dzisiaj mamy 17, 21 wylosuję dwie osoby, które to zrobiły i oznaczę w komentarzu, skontaktuję się jakoś z wami.
Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że na początku, jak już ogarniecie, zainstalujecie sobie symulator, pierwsze co warto to przejść ten samouczek, następnie ćwiczyć przelatywanie przez bramki, latanie nisko, potem są manewry, które ratują życie, czyli jak podlatywanie do obiektu i odlatywanie od niego. To są rzeczy, które warto ćwiczyć. Jeżeli spodobał wam się ten film i chcielibyście, żebym kontynuował tę serię, no to zostawcie lajka, napiszcie w komentarzu i następny odcinek zrobię o DJI FPV, zrobię o zestawach takich gotowych już, które można kupić w sklepie i polatać. Będzie to o Cetus Pro, w dronie, którego ma mój syn, o malutkim Cetusie Pro oraz o DJI FPV. Chcę również nagrać o zestawach Bind and Fly gotowych od iFlighta, które można kupić już jak już ma się gogle i kontroler. No oraz chciałbym jeszcze nagrać odcinek o tym, jakie triki uczyć się na początku i jak to robić. I to są takie triki ratujące życie i te omijanie bramek i szukanie coraz cieśniejszych przeszkód. Co? Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało walcie w komentarzu, zawsze postaram się odpisać. Pozdrawiam Was, cześć. Będzie czy nie będzie?
Może bym ci podał tego Cetusa. Może bym ci podał tego Cetusa.